Witam Was wszystkich bardzo serdecznie po kilku meczach przerwy. Chciałem powiedzieć po kilku godzinach, ale e, niestety nie były to godziny, tylko e, trzy mecze przerwy. E, przychodzimy z, z, ze spotkaniem K N P Makoszowy Zabrze kontra A C Promilan Baboszewo. E, na żółto ekipa z Zabrza, na, niebie, na biało zespół z Baboszewa. Pod Płońskiem znajduje się ta miejscowość. I teraz tak, składy obu drużyn. Makoszowy Zabrze dziewięć Mike Lis, jedenaście Dawid Ordon, trzynaście Jakub Kuzon, czternaście Rafał Kończa, dziewiętnaście Łukasz Piela, dwadzieścia dwa Dominik Trąbka, dwadzieścia siedem Daniel Dybowski, dwadzieścia osiem Jakub Śpiewak, osiemdziesiąt Adrian Przybysz, dziewięćdziesiąt sześć Daniel Gabryś i dziewięćdziesiąt dziewięć Jacek Piechuła. Z kolei A C Promilan w zestawieniu Marcel Harzyński, Julek Graczyk, Adam Senkowski, Łukasz Skibiński, następnie z siódemką Radosław Żukowski, osiem Krystian Obrębski, dwanaście Rafał Cieśliński, czternaście Mariusz Gonslender, piętnaście Kacper Zielaskiewicz, szesnaście Mikołaj Obrębski, dziewiętnaście Patryk Zajączkowski i dziewięćdziesiąt dziewięć Patryk Abbasi. Jak wygląda, jak wygląda sytuacja w grupie M po dwóch seriach spotkań? Ano wygląda następująco. Husaria Mokotów na miejscu pierwszym z sześcioma punktami, jedenaście strzelonych i tylko jedna stracona bramka. Drugie miejsce Red Bull Blachownia Częstochowa, cztery punkty, dwa mecze, osiem do pięciu bilans bramkowy. Z kolei A C Promilan Baboszewo jeden punkt, remis z Red Bullem Blachownia, który <clears throat> ostatecznie może być rozstrzygający, bo jeśli Red Bull Blachownia przegra z Husarią Mokotów więcej niż pięć do zera, więcej niż pięcioma bramkami różnicy, no to będzie miało to znaczenie w małej tabeli i awansie do jednej szesnastej turnieju Trzy Rogi Karny. I teraz mamy piękną bramkę po stronie Promilanu.
Z numerem jedenastym strzelec Łukasz Skibiński. Trąbka. A drużyna, jeszcze nie wspomniałem o czwartej drużynie w tabeli grupy M, K N P Makoszowy Zabrze. To ostatni zespół w grupie właśnie M i z bilansem dwa dziesięć i bez zdobytych punktów. Po dwóch spotkaniach pożegna się na pewno z turniejem po tym meczu właśnie. Więc Promilan walczy o życie, ale nie wszystko zależy od nich, a teraz już prowadzi dwa do zera. Więc robią wszystko, robią wszystko, żeby tak było. I tutaj Łukasz Cibiński, Skibiński, przepraszam, grający z numerem szóstym. I teraz K N P w natarciu. Zagranie do środka, ale wybicie tylko, tylko na Libii, żeby oddalić na chwilę zagrożenie spod własnej bramki. Zagranie do środka, mocny strzał, ale piłka ląduje za bramkowym piłkochwytem. Piłka zagrana do bramkarza. To, o czym wspominaliśmy na naszym studiu turniejowym, czyli wykorzystywanie tych zasad turnieju Trzy Rogi Karny. Tu obok mnie Graj z Krystianem, czyli organizator rozgrywek właśnie w Płońsku i tych wszystkich okolicznych tak naprawdę chyba miejscowościach, w których jest, w którym jest między innymi właśnie Baboszewo. I teraz strzał prosto w ręce bramkarza. Z Płońskiem kojarzy mi się tylko Tęcza Płońsk. <laughs> Nieistniejąca już tutaj dostaję informację, Tęcza Płońsk. Prawdopodobnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim już przestali istnieć. A, no to stosunkowo niedawno. No to tutaj szybka korekta. Ale jakby to, to było tak dawno, jak to byłoby w siedemdziesiątym trzecim. E, więc mniej więcej tak. No i tutaj mamy właśnie ekipy grające w turniejach organizowanych przez Krystiana i teraz A C Promilan w natarciu. Strzał, obite nogi przeciwnika i wciąż dwa do zera. pięć minut za nami.
I od autu Promilan. Zagranie do środka, ale nieprzyjęta piłka od kolegi z zespołu i szansa na kontrę po stronie K N P Makoszowy, ale tylko przez chwilę. <clears throat> Tutaj blisko tego naszego, mojego stanowiska komentatorskiego wylądował jeden z zawodników Zabrza. Na szczęście nic mu się nie stało, bo wylądował w, ba w banerze, ale na szczęście na tyle bezpiecznie, że nie zrobił sobie krzywdy. A to jest najważniejsze, to zdrowie jest najważniejsze, tym bardziej w takich temperaturach, jakie mamy teraz. Jeśli oglądają nas jacyś zawodnicy lub jesteście gdzieś nad wodą, nad rzeką, pamiętajcie o tym, żeby dużo dzisiaj pić, zwłaszcza wody, napojów izotonicznych, takich nawadniających, bo bądź co bądź to absolutnie kluczowe, żeby przy wysiłku i przy smażeniu się tak naprawdę nawet na plaży tę wodę uzupełniać. Robią to na pewno zawodnicy, bo to trzeci mecz w takich warunkach to na pewno nie jest łatwa przeprawa. Teraz szybko odebrana, ale i szybko stracona piłka po stronie Promilanu. Zagranie do środka, ale strata i mamy bramkę z połowy boiska. Wpakował piłkę Radosław Żukowski. trzy do zera. Ja zaraz zweryfikuję, co tam się dzieje za moimi plecami. Husaria Mokotów. jeden do jednego. jeden do jednego, czyli wynik najgorszy tak naprawdę dla, dla ekipy z Baboszewa, bo tutaj wynik jeden do jednego daje prawo awansu Red Bull Blachowni, która prowadzi dwa jeden, a Husaria zaczyna mieć problemy, bo przegrywa już właśnie dwa jeden. Dosłownie przed sekundą padła tam bramka na dwa jeden dla ekipy Red Bull Blachowni. No, Husarii może tylko skomplikować trochę sytuację, bo wyjście z pierwszego miejsca, jak wiemy dokładnie, dają zazwyczaj tego rywala w kolejnej fazie trochę słabszego, a tam na zwycięzcę tej grupy będą czekali prawda, prawdopodobnie Wakaciones z Zabrze, żeby było więcej ironii losu w tym wszystkim. No i teraz rzut wolny dla ekipy Makoszowy.
Mocny strzał, ale dobra interwencja. Dobrze tutaj zachował się golkiper Promilanu. Och, teraz obok mojego stanowiska przechodzi wielki Adam Zielewski, najlepszy golkiper, jeden z najlepszych zawodników e, e, turnieju e, Trzy Rogi Karny w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, e, kiedy to e, pięć cztery zero osiem e, skład e, wygrywało e, Złote Kalesony. Bo oto przecież toczy się e, walka w trakcie tego turnieju. No i teraz e, piłka e, po stronie K N P. Jeszcze minuta do końca pierwszej połowy. Zagranie do środka, teraz będziemy mieli strzał. Jednak, jednak obyło się bez. Mocny strzał. Interwencja golkipera. Jeszcze raz, jeszcze raz. Świetnie poradził się to sobie tutaj Rafał Cieśliński. Bardzo dobra podwójna interwencja golkipera ekipy A C Promilan. No ale oni jeszcze nie wiedzą, oni jeszcze nie wiedzą, że po pierwszej połowie Husaria Mokotów przegrywa z Red Bullem Blachownia dwa do jednego, a ekipa z Baboszewa będzie musiała pożegnać się z turniejem, zajmując ostatecznie miejsce trzecie. I teraz jeszcze szansa na zdobycie czwartej bramki, ale dobrze interweniują zawodnicy z Zabrza. I teraz wychodzą z kontrą. Czy uda się to przerwać? Dobrze tutaj Mike Lis, ale faulowany był Mike Lis. Niemniej sędzia postanowił zakończyć pierwszą połowę tego spotkania. Dwa rzuty rożne po stronie Makoszowego, jeszcze jeden i rzut karny. Także za momencik, już za parę chwil wracamy z drugą odsłoną tego meczu.
No i wróciłem do Państwa po tej jakże krótkiej przerwie z tym mega ultra fascynującym spotkaniem, no ostatnią kolejką spotkań w grupie M pomiędzy A C Promilan Baboszewo, które prowadzi trzy zero z K N P Mark Makoszowy Zabrze. Na żółto ekipa z Zabrza, na biało A C Promilan. No ale pomimo tego zwycięstwa, które szykuje się po stronie ekipy w białych koszulkach, jednak może nie dać im to awansu, bo za moimi plecami, po drugiej stronie boiska, Husaria Mokotów przegrywa z Red Bullem Blachownia Częstochowa dwa do jednego, co daje zmianę w układzie tabeli i Red Bull będzie wtedy na miejscu pierwszym, Husaria Mokotów na miejscu drugim, a A C Promilan zostanie na miejscu trzecim w przypadku takiego zakończenia, więc no tutaj nie ma, nie ma tak naprawdę wątpliwości. Husaria musiałaby strzelić jeszcze sześć bramek, żeby zachować szansę awansu dla Promilanu, a tutaj no to, na to się po prostu nie zanosi w przeciągu najbliższych dziesięciu minut drugiej odsłony spotkania na boisku numer jeden, bo na boisku numer dwa znajdujemy się oczywiście my tutaj. No i mamy wznowienie od bramki, zagranie przez tył. Dobre, tam wznowienie do przodu, teraz strzał, ale Adam Senkowski obija nogi przeciwnika i piłka od autu. Ale dobrze tutaj interweniował golkiper. I teraz wyprowadzają kontrę, lecą prawą stroną. Zagranie do Lisa, Mike Lis. Lis strzela. Dobra interwencja Cieślińskiego po raz pierwszy i po raz drugi i po raz trzeci wznawia, ale tylko przez chwilę przy piłce byli najpierw zawodnicy Promilanu, a później Makoszowego. I teraz aut dla ekipy z Baboszewa. Wychodzi sam na sam zawodnik grający z numerem czternastym, czyli Mariusz Gonslender. Teraz faul. Blisko, blisko pola karnego, blisko narożnika pola karnego, więc tutaj to jest takie nawet dogodne miejsce. Jeśli ktoś potrafi zapuścić takiego soczystego rogala, to jest duża szansa na to, że piłka znajdzie się w bramce. No zaraz okaże się, okaże się, co zrobią tutaj zawodnicy Promilanu. Mamy strzał, ale przestrzelony. I piłka od bramki po stronie K N P.
Zbigniew Wodecki gra nam gdzieś tutaj w uszach, ten wielki, świętej pamięci już artysta o bujnej czuprynie. Zachwyca nas swoim głosem tutaj dobiegający z bocznych głośników. I te piękne chwile, które przeżywamy tutaj właśnie przy takiej muzyce, w takim klimacie trochę oldschoolowym, przy kolorowej orężadzie. To jest urok właśnie tego turnieju. Trzy rogi karne oczywiście poza samymi, poza samymi, poza samymi, e, poza samymi e, <laughs> oczywiście elementami czysto piłkarskimi i wszystkimi zasadami. No tutaj oberwał mój monitor, na szczęście wszyscy są żywi, e, ucierpiały co najwyżej jakieś robaczki, które akurat postanowiły sobie usiąść na monitorze. E, strzał był mocny. E, no, także najważniejsze, że obyło się bez większych ofiar. I mamy trzeci, trzeci, trzeci rzut rożny chyba jest, z tego co ja liczę. A, okej, dobrze, bo główka, główka ratuje, okej, dobrze. E, przywrócili, e, przywrócili mi e, pamięć, e, s-, przypominając zapisy po prostu tutaj organizatorzy. No i golkiper od własnej bramki. piętnasta minuta tego spotkania, ale tylko przez chwilę. No tutaj brakuje pomysłu, a jeszcze no, wielu zawodnikom w wielu miejscach w Europie czy też na świecie wydaje się, że granie z piłki jedenastoosobowej bardzo łatwo można przełożyć z, do sokka, ale no nie, niestety nie te numery. Jeśli chcesz grać i osiągać dobre wyniki w turniejach ogólnopolskich, no to musisz grać w soka przede wszystkim. Wiadomo, że te umiejętności czysto piłkarskie, jak gra jeden na jeden, ale teraz mamy już cztery do zera, ale no to może się nie wydarzyć, bo tam na boisku numer dwa już prowadzi Husaria trzy do dwóch, więc tutaj musiałby się wydarzyć cud, bo przecież mała tabela jednak nie daje awansu ekipie z Baboszewa. No i Skibiński Łukasz strzelcem drugiej bramki w tym meczu, ale honorową, e, honorową bramkę zdobywają zawodnicy. E, zdobywają zawodnicy K N B, K N P, Dawid Ordon, cztery jeden w tym momencie. Więc honorowa bramka już jest zdobyta, ale tutaj jeszcze w zasa-, w zasadzie zostało sporo czasu i cze-, często widzieli, byliśmy świadkami tego, kiedy właśnie przy cztery, pięć do zera jakaś drużyna dostawała wiatru w żagle i potrafiła odrobić wynik, skończyć spotkanie zwycięstwem pięć do czterech. Także tu, no, cztery minuty, mnóstwo czasu. Także czy będziemy czekali z niecierpliwością? No chyba że jeszcze ekipa z Baboszewa postanowi nam tutaj zmon-, zmontować jakiś ciekawy numerek.
Ostatni, ostatni mecz, ostatnie mecze grupy M, boiska numer jeden i dwa. Coś się wydarzyło za moimi plecami. cztery dwa prowadzi Husaria na boisku numer dwa, więc jeśli jesteście kibicami drużyny A C Promilan, no to możecie, no to możecie cieszyć się z tego, że jednak tam Husaria tanio skóry nie sprzedaje i walczy o to, żeby wykorzystać swoją przewagę w doświadczeniu i przecież medale, które zdobywała Husaria na turnieju Trzy Rogi Karny, bez względu na to, czy nazywają się jeden czy dwa, tam zawsze gra Tomek Hubner, Norbert Wierzbicki, tam jest cała masa chłopaków, którzy grają na wielu frontach, w wielu ligach, osiągają świetne wyniki. No i te właśnie medale podczas walki o złote kalesony są tego najlepszym dowodem. No i teraz próbuje ekipa z Zabrza. Jeszcze dwie i pół minuty, dwie minuty w zasadzie. E, jeszcze pojawiają się głosy, panowie, spróbujmy jeszcze tego karnego zdobyć. Następny mecz tutaj, u mnie na boisku numer dwa. To będzie F C Vacaciones Zabrze kontra Kuźnia Talentu Słupca. A z kolei na boisku numer jeden będzie to mecz K S Czar Łódź Husaria Mokotów dwa, bo tutaj też warto zaznaczyć, jest Husaria Mokotów i Husaria Mokotów dwa i z dwóch różnych lig, dwa różne składy e, awansowały na, na turniej Trzy Rogi Karny, więc, e, więc Husaria Mokotów dwa za chwilę na boisku numer jeden, e, na tym boisku numer A oznaczonym w transmisjach z Czarnymi Łódź, bardzo mocną ekipą, e, a u mnie na boisku numer dwa Vacaciones Zabrze, Kuźnia Talentu Słupca i mamy pięć do jednego właśnie zdobyta bramka przez grającego z numerem ósmym Krystiana Obrębskiego i mamy pięć jeden. Minuta z delikatnym zapasem. Minuta z watem, a tu może być sześć do jednego i mamy sześć do jednego. Jeszcze bramkę zdobył teraz Mikołaj, Mikołaj Obrębski. Przed chwilą jego brat Krystian, teraz Mikołaj. Także uj. E, także, e, także mamy, mamy sześć do jednego. Mocny strzał. Tam Piela próbował jeszcze, ale leży kontuzjowany. Dostał w twarz jeden z zawodników A C Promilanu.
Co się dzieje na boisku? Numer dwa. Tam Husaria Mokotów wygrywa swoje spotkanie cztery do dwóch, więc mała, mała tabela. Tutaj mamy sześć do jednego. No ale tak jak, tak jak doskonale wiemy, w małej tabeli trzeci rzut karny, trzeci rzut rożny. Nie, jednak nie. Jest to wybicie z autu. I mamy koniec meczu. Promilan wygrywa sześć do jednego. Wiadomo, będzie liczyła się mała tabela, w której ten mecz nie będzie miał większego znaczenia, bo będzie brany pod uwagę, a nie, będzie brany pod uwagę ogólny bilans, więc, więc jest szansa na to, że Promilan jednak do kolejnej fazy przejdzie. Ja sobie tutaj szybko przeliczę. Jest szansa, ale czekamy, nie wydaję wyroków, jednak matematyka potrafi być zgubna. Czekamy. sześć do jednego wygrał A C Promilan z K N P Makoszy, z kolei Red Bull Blachownia przegrał dwa do czterech z Husarią Mokotów. My wracamy do Państwa za chwilę z kolejnym meczem. Serdecznie Wam dziękuję. Do usłyszenia.